Ibiza, Biała Wyspa. To trzecia co do wielkości i ludności wyspa hiszpańskiego archipelagu Baleary. Uważana za imprezową stolicę Europy. To idealne miejsce na korzystanie z życia i sprawianie sobie przyjemności. Kto nie słyszał legend o niekończących się imprezach, beforach, afterach, DJ-ach i topowych klubach? Również i ja uległem pokusie i 4 lata temu znalazłem się tam na imprezowym evencie pod nazwą Ibiza Gathering. Były imprezy, mało snu, imprezy, dużo słońca i imprezy. Jednak podczas przerw w imprezach zauważyłem naturalne piękno wyspy i już wtedy pojawił się pomysł. A gdyby tak inaczej? Zadanie było proste. Znaleźć łajbę, a potem załogę. Wszystko zadziało się dosłownie w 2 dni. Jacht znaleziony, załoga skompletowana. Płyniemy! Zakupy zrobione na 7 dni, ale nie przesadzamy. Nauczony doświadczeniem, że sporo jedzenia zostaje po rejsie. Doprowiantować będziemy mogli się praktycznie w każdy dzień.
9:50, opuszczamy port Ibiza. Płyniemy w kierunku nieznanym.
Plan rejsu. Opłynąć wyspę, zwiedzając jej najpiękniejsze zatoczki. Mało portów i dużo kotwiczenia. Wypłynęliśmy w kierunku północno-wschodnim. Pierwszym naszym celem była Cala Llonga i możliwość zanurzenia się w ciepłej 27-stopniowej wodzie. We wrześniu w Polsce zrobiło się aż nadto jesiennie, więc nie trzeba było nikogo namawiać do kąpieli. Ale tego dnia cel podróży znajdował się gdzie indziej. Nie wszyscy wiedzą, że obecny charakter wyspy zawdzięczamy hipisom. To oni w latach 70. upodobali sobie Ibizę właśnie. Od tamtej pory nieprzerwanie ciągnęli tu ludzie chcący zaznać wolności i miłości. Cala Benirras to ich miejscówka do dziś. Spotykają się tu co wieczór, aby celebrować zachody słońca. Daje się słyszeć głosy, że tu jest właśnie duch Ibizy.
Te ceremonie gromadzą tu sporo turystów, którzy wydają się być zahipnotyzowani urokliwym miejscem i transującą pierwotną muzyką. Zostajemy tu na noc. Przy okazji, kotwiczenie w tej zatoce nie należało do najłatwiejszych. Podjęliśmy kilka prób, które kończyły się niepowodzeniem. Kotwica zwyczajnie zrywała się i trzeba było zaczynać od nowa. Jak się później okazało, wszystko przez podwodne trawy, które nie pozwalały złapać zaczepu. Gdy już zaczepiliśmy, to konkretnie o skałę. Wschód słońca równie urokliwy jak zachód.
Się budzi do życia Ibiza. <laughs> Tak więc opuszczamy zatoczkę i plażę Benirras. Żegnamy się z hipisami. Coś czuję, że tu wrócę jeszcze. <laughs>
Wypływamy zaraz po śniadaniu, bo dziś spory odcinek do przepłynięcia, a prognozy zapowiadają małe załamanie pogody. Kolejny przystanek San Antonio. Jest to drugie co do wielkości miasto, które leży na zachodnim wybrzeżu Ibizy. Gdy szukaliśmy noclegu na noc poprzedzającą rejs, zastanawiało nas, dlaczego są takie duże różnice cenowe pomiędzy Ibiza Town i San Antonio. W praktyce noc w stolicy wyspy jest średnio trzykrotnie droższa. Dlaczego? Najbardziej obrazowo rzecz ujmując, San Antonio można porównać do Mielna, gdzie nie brakuje głośnej młodzieży, a Ibiza Town do Sopotu, gdzie klient w krawacie jest mniej awanturujący się. Za to marina w San Antonio zdecydowanie na plus. Zaplecze socjalne, obsługa, czystość i porządek na najwyższym światowym poziomie. Nasze sąsiedztwo również wyglądało dość okazale. Wyglądaliśmy przy nich trochę jak z innej bajki. Ale kto biednemu zabroni żyć bogato? Tej nocy postanowiliśmy dać sobie dyspensę i zasmakować nocnego życia na wyspie. Akurat odbywała się impreza plenerowa w marinie, której gwoździem programu był sam mistrz ceremonii, Solomon.
Opuszczamy San Antonio. Port schronił nas przed burzą.
Na naszym kursie pojawiły się nie najlepiej zwiastujące chmury. Po krótkiej analizie sytuacji pogodowej zmieniliśmy nieznacznie trasę rejsu, mając nadzieję ominąć to, co na horyzoncie wyglądało dość złowieszczo. Dziś obieramy kurs w kierunku tajemniczej wyspy Es Vedra, znajdująca się zaledwie kilkaset metrów od Ibizy, uważana za jedno z najbardziej magicznych miejsc na świecie. Takie miano zyskała nie bez powodu. Powstało tu mnóstwo legend. Miały tu miejsca liczne objawienia, spotkania z UFO, kuszenia syrenim śpiewem, relacje naocznych świadków z niewytłumaczalnych zjawisk. Zostajemy dziś tutaj na noc, więc sprawdzimy wszystko na własnej skórze. Faktem natomiast jest, że igła magnetyczna zaczyna tu wariować. Zdaniem naukowców wynika to z wysokiej zawartości żelaza, które znajduje się na wyspie. Jest to trzecie miejsce na Ziemi, które emituje tak silne pole magnetyczne. Był też przypadek pierwszego w historii zakłócenia lotu komercyjnego samolotu poprzez UFO, co zmusiło pilota do awaryjnego lądowania. Zeszliśmy na brzeg, aby złapać inną perspektywę na Es Vedra. Okazało się, że entuzjastów malowniczych zachodów słońca było znacznie więcej niż myśleliśmy.
Where is the love?
Ale oni tam z im zasłoniliśmy, nie?
Były ambitne plany, aby przed wschodem słońca znowu wejść na brzeg, aby uchwycić to barwne widowisko, ale zawsze tego czasu trochę za mało. A w planie na dziś był przelot na Formenterę. Ale po drodze jeszcze jedna zatoczka z malowniczą plażą, Bol Nou. Kolorystyka przywodzi na myśl Wielki Kanion. Sama plaża dość przyjazna, płytka woda, piasek i efektownie wyrzeźbione skały.
Trzeba przyznać, że robi się coraz ładniej. Ale przyszedł czas na wisienkę na torcie. Przed nami opisywana jako Karaiby Europy Formentera. Formentera jest czwartą co do wielkości wyspą Balearów. Liczy 82 km² powierzchni, a od sąsiedniej Ibizy oddalona jest zaledwie o 11 km. Cala Saona, malownicza plaża, jako pierwsza była na naszej trasie. Czysty piasek, błękitna woda, czerwone skały. To miejsce przyciąga niezliczoną ilość łodzi. Jedna z naszych załogantek zapragnęła posiąść umiejętność pływania na desce elektrycznej z foilem. Wykupiła lekcję, po czym przystąpiła do szkolenia.
First thing gonna be, you're gonna be in the water, you're gonna jump in the board like this, and then you're gonna be in the middle of the board, okay? You're gonna turn on the control, and you're gonna start to press the trigger, slowly and constant, okay? Then you're gonna feel the board's gonna start to move, right? The more you push the trigger, the nose tries to go up. Then move your body till you down the nose. So important to have the elbows like this because you're gonna pivot in your arms for turn, right? Then next step gonna be
Na jednym z poprzednich wideo na kanale pokazałem, jak szybko nauczyć się latać na wing foil. Link umieszczam pod filmem. Efektów szkolenia jednak nie pokażemy. Półgodzinna lekcja to zdecydowanie za mało, aby lewitować nad wodą. Im bliżej pory wieczornej, tym więcej jachtów zaczynało odpływać z naszej plaży, więc i my postanowiliśmy wyruszać. Robiło się późno, a trzeba było jeszcze znaleźć odpowiednie miejsce na nocleg. Kolejna noc na kotwicy.
Trzeba przyznać, że trasę rejsu mieliśmy ułożoną tak, aby stopniować nam wrażenia wizualne. Każde kolejne miejsce robiło na nas jeszcze większe wrażenie od poprzedniego. Scenariusz w takich miejscach przeważnie wygląda podobnie. Przypływają jachty, kotwiczą, a na nich ludzie uprawiają szeroko pojętą rekreację. Imprezy, spotkania rodzinne, urodziny, wieczory panieńskie.
Adios!
Muzyka, alkohol, słońce i przepiękne scenerie. Zastanawiało mnie, czy da się tak na dłuższą metę i kiedy mogłoby to się znudzić. Po południu szybki przelot do portu De La Savina po drugiej stronie wyspy, gdzie nocujemy. Nazajutrz szybki rekonesans po okolicy. Znajdujące się na północy wyspy dwa słone jeziora wykorzystywane były kiedyś do wydobywania soli. Dziś to miejsce znajduje się pod ochroną, a jako rezerwat przyrody zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Nadszedł czas, aby wracać do portu przeznaczenia. Czarterownia wymagała, aby być przy kei najpóźniej w wieczór poprzedzający zdanie jachtu. To raczej stała praktyka. Przez ostatnie 7 dni mieliśmy okazję obcować z naturalnym pięknem wyspy. Mam wrażenie, że zrobiliśmy to dość pobieżnie. Ibiza jest tak zróżnicowana pod względem atrakcji, że z pewnością będzie zaskakiwać czymś nowym za każdym razem. Ostatnia doba już na stałym lądzie. Spotkanie ze znajomymi, którzy akurat odwiedzili wyspę. A ostatnie godziny przed odlotem na Playa den Bossa, czyli najbardziej imprezowej plaży na wyspie. My już jednak bardzo grzecznie. W planach już kolejne rejsy na wiosnę i lato 2023. Więc jeśli ty chciałbyś zwiedzić Ibizę z pokładu jachtu, napisz na kontakt.jollyroger@gmail.com. Adres zamieszczam pod filmem.
No i oczywiście, jeśli interesuje Cię taka tematyka, zostaw suba i dzwoneczek.